Cześć kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj jakoś tak, nie wiem, tak mnie z rana naszło, mówię, będę vlogować, bo nie dość, że mamy piękną pogodę. Wczoraj padał y, przez no prawie cały dzień śnieg, a wieczorem się tak pięknie rozpogodziło. Dodawałam wam właśnie zdjęcia przez cały dzień na Instagram i właśnie mm, ta pogoda się na szczęście e, dzisiaj też utrzymała. Są chmurki, ale jest też przepiękne słońce i tak mnie naszło właśnie, miałam taką energię, mówię, dzisiaj będę vlogować, szczególnie, że widzę, że vlogi bardzo lubicie. W ogóle dziękuję wam za wszystkie przemiłe mm, wiadomości na Instagramie, bo dostaję od was ich dużo, że fajne przepisy, że fajnie, że w ogóle jestem na Insta Stories. Ja wam w poprzednim filmie mówiłam, ja nie jestem za bardzo fanką Instagrama z różnych przyczyn, natomiast cieszę się, że wy się cieszycie, że jestem z wami właśnie w czasie kwarantanny, przede wszystkim na Insta Stories, że możecie tam ze mną być, się podglądać, co robimy, bo u nas tak naprawdę dzieje się to samo, co u was, natomiast może was e, czymś zainspiruję. No więc dzisiaj vlog. Ja jestem troszeczkę zadyszana, bo mm, dzisiaj mm, troszkę mi się było ciężko zwlec z łóżka. Aleks mnie obudził, było tuż po szóstej. Ja ogólnie zawsze wstaję, mm, od kiedy ćwiczę jogę, zawsze wstaję o szóstej, bo po prostu tak się budzę. Natomiast dzisiaj Aleks mnie obudził i gdzieś było właśnie przy piętnaście po szóstej i nie umiałam się zwlec z łóżka, ale stwierdziłam, że jak nie wstanę, to potem będę mieć problem, żeby ze wszystkim zdążyć, bo Niko, nie wiem, czy przypadkiem dzisiaj się nie obudzi wcześniej ze względu na zmianę czasu. Więc dlatego wrzuciłam piąty bieg, wypiłam już jedną kawę, zaraz sobie będę e, robić drugą. E, Jestem po ćwiczeniach, dzisiaj robiłam skalpel Ewy Chodakowskiej i dzisiaj sobie puściłam obie moje ulubione dziewczyny, czyli Małgosię e, i Agatę. I zrobiłam po prostu sobie dwie krótkie sesje jogi, bo uwielbiam, powiem wam naprawdę. Nie dość, że mam dużo energii po jodze, to dodatkowo właśnie nie wiem czemu, ale się budzę o wiele wcześniej. Normalnie wstawałam gdzieś tak koło siódmej, zawsze miałam budzik na siódmą, ale wiecie, czasami sobie poleżałam jeszcze dziesięć piętnaście minut, ale mniej więcej wstawałam koło siódmej. Natomiast ćwicząc, praktykując jogę, no potrafię nawet o piątej trzydzieści wstawać, bo po prostu mój organizm się tak budzi, jestem, wiecie, wyspana. Więc z jednej strony się bardzo, bardzo cieszę, bo mam dużo czasu, ale z drugiej strony mnie to bardzo dziwi, jak to jest możliwe. Natomiast no tak u mnie joga zadziałała, ale czytam bardzo wiele na ten temat i okazuje się, że wiele osób tak ma właśnie, że praktykując jogę po prostu wstaje wcześniej. No więc ja jestem po ćwiczeniach, idę z sobą zrobić porządek. Włosy mam nawet, nawet wczoraj je myłam, mm, więc są w porządku, ale tu widzę, coś mi już <laughs> odstaje, więc sobie po prostu poczeszę je, zrobię coś z sobą.
Idę nałożyć pielęgnację, w sensie umyć się i zrobię sobie potem może właśnie jakąś maseczkę, pielęgnację i zaczynamy poranek. Jestem ciekawa, idę zerknąć do Niko, czy jeszcze śpi. Niko już się obudził, pospał tak jak zwykle, więc się cieszę, bo udało mi się nałożyć maseczkę. I dzisiaj nałożyłam sobie, moi drodzy, może tak, zacznijmy od tego. Bielenda Skin Shot to jest taki aktywator do masek uniwersalny. On podobno ma zwiększać działanie właśnie maski, którą później nakładamy na twarz i powiem Wam, że używam, używam, ale nie, żadnej takiej <laughs> specjalnej jakiejś różnicy nie widzę, więc no nie jestem jakąś fanką tego produktu, ale stwierdziłam, że skoro go już mam i to już dosyć długo, chyba rok, więc stwierdziłam, że dobra, teraz jak będę robić maseczki, to go zużyję, ale tak naprawdę, tak jak mówię, nie widzę żadnej różnicy i na pewno do tego produktu nie wrócę. A na twarzy mam dzisiaj maseczkę Bania Agafi i jest to, moi drodzy, maska do twarzy niebieska oczyszczająca na bazie błękitnej glinki. No, ona jest z waszego polecenia, kupiłam sobie dwie właśnie, dziegciową i tą z białą glinką i obie bardzo lubię, więc dzisiaj się zdecydowałam właśnie na to. Ostatnio jedna z Was pytała mnie, jakie leginsy mogłabym polecić. Przypuszczam, że chodzi o leginsy do ćwiczeń, bo tam nie było sprecyzowane w komentarzu, ale pokażę Wam dzisiaj właśnie to, co się u mnie sprawdza. Ja nie jestem żadnym specem, jeśli chodzi właśnie o leginsy, natomiast pokażę Wam te, w których ja chodzę, te, które mi się po prostu, wiecie, sprawdzają, w których mi się dobrze ćwiczy. Mam nadzieję, że tutaj nie wyleję mojej herbaty. Czekajcie, trochę ją przesunę. I tak, pierwsze spodnie, jakie kupiłam, to są takie leginsy trzy czwarte w czarnym kolorze. I to jest marka Domyos. Domyos, tak mi się wydaje, że to się tak czyta. I to jest marka dekatlonowska. I ja nie chciałam inwestować w żadne jakieś, wiecie, drogie leginsy, ale też liczyłam, że będę z nich zadowolona pod względem jakości. I rzeczywiście one mnie nie kosztowały dużo. One teraz będą ze mną już rok i po roku powiem Wam, że nie widać w ogóle śladów użytkowania. No dzisiaj są użyte, więc idą do prania, są <laughs> wygniecione. Natomiast jeśli chodzi o, o, o jakość, jest naprawdę fajna. Trochę jest tu jasno ze względu na, na okno, ale mam nadzieję, że będzie dobrze wszystko widać. Więc y, jeśli chodzi o leginsy do fitnessu, czyli po prostu do ćwiczeń na przykład z Ewą Chodakowską, to te mi się sprawdzają świetnie. Jeżeli chcecie w nich biegać, czy uprawiać jakieś inne sporty na zewnątrz, to nie do końca myślę, że się sprawdzą z tego względu, że one tutaj nie mają żadnych kieszeni. To są zwykłe po prostu leginsy bez kieszeni. Natomiast jeżeli ćwiczycie w domu, chociażby właśnie z Ewą, to myślę, że te się u Was sprawdzą. Szczególnie, że właśnie są tanie, są bardzo dobrej jakości. Ja jestem z nich bardzo zadowolona i ja z tej marki kupiłam sobie też spodnie krótkie, właśnie w których ćwiczę latem i też mi się fajnie sprawdzają.
Natomiast drugie leginsy, z których jestem niesamowicie zadowolona, to jest marka Nike. Nike, nie mam nigdy pojęcia, jak się wymawia, dajcie mi znać. W każdym razie to są spodnie, w których ja zazwyczaj biegam, ale też sprawdzają mi się i do fitnessu, i do jogi. Natomiast to są już leginsy, które kosztują zdecydowanie więcej. Ja za nie zapłaciłam pięćdziesiąt euro. Natomiast dla mnie było ważne to, że one tu mają z boku kieszeń. Kieszeń, gdzie włożę trzy palce, natomiast one się tak mocno rozciągają, te leginsy, że tutaj spokojnie przez tą małą dziurę wejdzie Wam telefon i ta kieszeń jest dosyć głęboka, więc jak biegacie, macie telefon na udzie, nic się nie porusza, nie przemieszcza się, fajnie się trzyma, więc kieszeń idealnie wyprofilowana, idealnie głęboka. Poza tym tutaj w środku też z tej strony o, jest dodatkowa kieszonka, gdzie mogę na przykład wsadzić klucze. I tutaj na plecach jest jeszcze jedna zamykana, jak widzicie, na zamek. Też mogę sobie do niej coś włożyć, chociażby właśnie klucze. Ona też nie jest jakoś bardzo głęboka jak ta z przodu, natomiast pęk kluczy spokojnie Wam wejdzie. Ewentualnie chusteczki, wiecie, jakieś takie rzeczy, które potrzebujecie mieć ze sobą podczas biegania. Dla mnie najważniejsze właśnie jakaś chusteczka, klucze z mieszkania i telefon, więc one mają właśnie trzy kieszenie. Co najważniejsze, właśnie te leginsy Nike są termoaktywne, więc nie pocę się w nich, fajnie odprowadzają pot, nie przewieje mnie przy okazji, bo właśnie nie jestem zmoczona swoim potem, tylko wszystko pięknie jest odprowadzane, więc jeżeli poszukujecie naprawdę dobrych jakościowo spodni, które są właśnie termoaktywne, które świetnie Wam posłużą do biegania, to ja te Nike bardzo lubię. Nie mam pojęcia, co to jest w ogóle za model. Czekajcie, o, o, zoom, poka- pokażę Wam z bliska, żebyście widzieli. O. Postaram się je Wam też podlinkować, bo ja je kupiłam na Zalando. Natomiast te też właśnie fajnie odprowadzają pot, ale nie mają kieszeni, więc dla mnie e, są po prostu one e, fajnym rozwiązaniem, jeżeli ćwiczę w, w domu. Natomiast na zewnątrz zdecydowanie te Nike i tyle. Tyle Wam mogę polecić, bo mam dwie pary leginsów. Jak na razie, czy będę kupować jakieś inne, nie wiem. E, obecnie te dwie pary właśnie, te są bardzo długie, te są troszeczkę na mnie nawet za długie, bo ja jestem dosyć niska, natomiast te mi sięgają troszkę za kostkę, te są właśnie takie trzy czwarte i mam jeszcze właśnie te krótkie spodenki i te trzy pary mi jak na razie w zupełności wystarczają, więc nie będę kupować żadnych na razie innych, bo nie mam takiej potrzeby. Też bardzo dobre opinie słyszałam o marce Lululemon i chciałam w sumie się zdecydować. Być może, że będę u nich matę do jogi zamawiać, natomiast y, podobno właśnie mają też bardzo fajne leginsy do biegania, czy w ogóle do fitnessu, więc też możecie zerknąć, natomiast oni mają też już zdecydowanie wyższe ceny. No a od siebie mogę właśnie Wam polecić te. Włączyliśmy sobie z Niko muzykę tutaj w kuchni i robimy na drugie śniadanie koktajl, a raczej już jest zmiksowany, tylko muszę wyciągnąć mikser, ale chciałam Wam tak szybko jeszcze właśnie pokazać, że dzisiaj na drugie śniadanie koktajl. Mamy tutaj banana, trochę truskawek, maliny i mango. I ja wszystko miksuję w jednym takim dużym kubku i potem Niko dostaje Do, do swojego kubeczka po prostu mu przelewam, tak mi jest najwygodniej wszystko w jednym miejscu miksować. Niko tu już się dobrał do swojej miseczki i udaje, że je i ciągnie za kabel. Niko, co ty robisz? No, więc takie będzie dzisiaj nasze drugie śniadanie.
Ooh, yeah, yeah. Honey bunny, why are you walking away? Baby, lost your tongue somewhere, don't know what to say. Stop and run around, oh, you act like a kid. I am not your mama, just admit what you did. I got enough to do than hang around and wait for you to grow up and be responsible.
My, kochani, się właśnie z Niko bawimy. Niko powyciągał wszystkie po prostu możliwe zabawki i ja się próbuję do niego dostosować, bo on ogólnie jest dzieckiem, które się lubi, wiecie, samo bawić, natomiast ja też bardzo lubię z nim spędzać czas i się próbuję mu do zabawy, wiecie, przyłączyć się do jego zabawy, natomiast on nie zawsze chce. W czym się będziemy, Niko, teraz bawić? Tutaj jego garaż widzę, że już w kawałkach, <laughs> zobaczcie. Udało mu się to jakoś, nie wiem, nawet zaplątać. Jejku, Niko, coś ty tu z tym zrobił? Ja ci zaraz ten garaż złożę z powrotem. Tu już nawet dach odpada. Ja nie mogę. Zobaczcie, co tu się dzieje. Ogólnie nie ma jakiegoś strasznego bałaganu, bo zazwyczaj Niko wyciąga jeszcze więcej zabawek. Ogarnę. Co? Mama pomoże ci poskładać ten garaż, co? Żebyśmy mogli auta puszczać. O, tu nawet się już o, rozwaliło, wypada ściana. Mama ci naprawi, tak? No. Udało się zmo- Udało się złożyć garaż. Będziemy teraz puszczać samochody. O, Niko już ugasił pożar, tak? Tutaj masz straż pożarną, zobacz. Wow, uderzyło w ścianę. Puszczaj samochód, proszę. Tu mamy jeszcze, o, taki samochodzik z naczepą. Tutaj mamy koparkę. Co byś chciał? Dziękuję. Mam puszczać, tak? Co byś chciał? Mam puszczać? To czekaj, musimy ugasić pożar. Podnosimy. I teraz wow, pojechał. Proszę bardzo, teraz ty. Puszczaj. Puszczaj, no. O, schował się, tak? Schował się. I teraz uuu, i znowu uderzył. Musimy chyba odwrócić, co? Ten garaż. W sensie garaż, ja tak mówię garaż, a to jest policja yy, i straż pożarna. Tu jest garaż, tu się można schować w policji. No, puszczaj, Niko. Mhm, chcesz mi dać? Dziękuję. Mama ma puszczać, tak? No to go... Oj, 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 oj. Gasimy znowu pożar.
Niko się tutaj koło mnie bawi, a ja czytam książkę i chciałam wam polecić mm, książkę, którą właśnie kończę. Jestem na dwieście sześćdziesiątej pierwszej stronie. Już mi zostało niewiele i ona się nazywa... Czekajcie, pokażę wam okładkę. Z tego względu, że o, będzie łam-, będzie wam łatwiej znaleźć. Ona jest taka, widzicie, troszeczkę jak tęcza. O, tak ona wygląda. <laughs> Mignęło szybko i ona się nazywa Jak uratować świat, czyli co dobrego możesz zrobić dla planety. I powiem wam, że dużo czytam o ekologii, od zerowaste i tak dalej. I no, te informacje ogólnie się gdzieś tam powielają. Natomiast tutaj dzięki tej książce naprawdę dowiedziałam się wielu ciekawych nowych rzeczy, których wcześniej nie wiedziałam, więc jeżeli was interesuje ta tematyka właśnie ekologii, troszeczkę też właśnie zerowaste, jak podjąć inicjatywę, to wam tą książkę polecam. Ja ostatnio wam pokazywałam, że tutaj też mam jeszcze inne pozycje już mm, zapisane. Jedna z was mi też ostatnio polecała, moi drodzy, Szeptuchę i Noc Kupały. To jest podobno chyba trylogia, bo tu jeszcze znalazłam Żerce. Podobno bardzo fajne książki. Chyba z tego co pamiętam Panna Sesna, którą uwielbiam, jeśli chodzi o polecenia <laughs> książek. Właśnie chyba tak mi się wydaje, że nagrywała filmy jakiś czas temu już o tych książkach, więc tu mam trzy kolejne właśnie pozycje, które poleciła mi jedna z Was. Tą będę akurat czytać, bo to jest e-book, te pozostałe to są audiobooki i tu mam jeszcze Slow Jogging, japońska droga do witalności. O tym ostatnio czytałam jakiś artykuł chyba w internecie i okazało się, że Empik ma właśnie darmowo teraz tą książkę właśnie do przeczytania. To jest metoda biegania sto osiemdziesięciu kroków na minutę, właśnie w takim bardzo, no wydaje mi się, powolnym tempie i podobno tak trenując można przebiec maraton. No bardzo ciekawe, jestem <laughs> ciekawa, jak to działa ta metoda, więc tutaj sobie też zapisałam. No i pozostałe już Wam pokazywałam, więc jest co czytać, więc zabieram się dalej właśnie za tą, jak uratować świat, bo tutaj mi zostało niecałe chyba trzydzieści stron. Ja już, kochani, przyszłam się na dzisiaj z wami pożegnać w tym filmie. Niko po kolacji oczywiście szaleje. Co byś chciał? Kochanie, co byś chciał? Chcesz się pokazać, tak? Pożegnamy się razem, co?
Nie, nie.
Nie, nie, nie. To mama się pożegna, dobrze? Mama się pożegna. Więc na dzisiaj się z wami żegnam. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się e, spodobał, że widzimy się oczywiście w kolejnym. Trzymajcie się, ściskamy was bardzo serdecznie. Buziaki, pa pa.